Naciśnij przycisk. Kalibracja ukończona.
Ja...
Super, mamy, dziękujemy, mamy odcinek, to jest pierwszy odcinek.
<laughs> Graj z Martinem, to będzie seria, gdzie krok po kroku uczymy się grać.
Pozdrawiamy, nie. Byłeś super, byłeś super. Kalibrować grę.
<laughs> Nie, ale prawda jest taka, że jestem kompletną nogą, nie, nie gram w ogóle w gry, więc...
Tatupuj konor.
<laughs> What the fuck? Ja nie wiedziałem, że to idzie. Co ja mam naciskać coś? Halo, kurde no! What the fuck? Co tu się dzieje? <laughs>
<laughs> Zablokował grę. Weź, cofnij, cofnij. Cofnij, stary.
Gdzie? Ja nie wiem, o co chodzi w tej grze. O co tu? Co ja mam naciskać? To jest taki typ, że on nie mówi, jak się gra. Jak się gra? Halo!
K O, dobra, zabiłem go.
Ale <laughs> do cholery, to tak jakbym był, wiesz, mrówką i nie wiedział, jak się obronić. Co mam naciskać, no?
Machaj.
Ale coś naciskać?
No widzisz, machasz?
No i co mam? I no, no i to macham, no i gówno.
No jak nie? Patrz, zadajesz mi obrażenia.
No nic nie... <laughs> Nic nie idzie. Jestem rudy i w ogóle, <laughs> co za, co za playera wybrałem sobie. Nie dość, że... No what the fuck? Ty coś naciskasz, kurde, co ty...
O nie, bo mnie zaraz zabijesz. Zabijesz mnie. Jest, knockout.
No what the fuck?
Prawie cię, prawie mnie...
Co ty naciskasz?
Co?
Coś naciskasz.
No macham.
No i to coś...
No nie wystarczy machać?
No a coś naciskasz jeszcze na pewno.
Bo chyba blok jest w tym dolnym.
No super. <laughs> Dzięki temu wygrał. Ty tak zawsze. W FIFA grałeś z Sylwkiem, też mu nie mówiłeś, o co tu chodzi.
Dlatego poszedł do więzienia, bo nie wiedział.
Nie stójcie zbyt blisko siebie, no.
By uniknąć wzajemnego uderzania się.
Ale powinniśmy mieć dwa.
No bo złapałeś mnie w ogóle za rękę, kiedy ten.
<laughs> Gejowskie momenty, dobra.
Masz kolejną podpowiedź. Zawsze bądź w polu P S I. dwa i pół metra.
Dwa i pół metra.
Poczekaj, czekaj, to może...
<laughs> Centymetr. <laughs> Panie majstrze.
Tu musimy stać.
No i teraz wygrał. Osiem stóp było. Raz. No nie, nic takiego. Ej, halo!
Ty co on oszukał? Co oszukał?
<laughs> What the fuck?
Oszukał!
Ej, no już!
Oszukał! Knockout, znokautowałeś mnie. Ale teraz dostaniesz ode mnie.
Ru Rudy dał radę. Patrz, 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 patrz jak tego kurde Azjaty wale.
No nie wierzę, że już zabiłeś mnie.
Aaaa! Ale ręka, kurde, no, dawno mnie tak ręka nie bolała.
Dałem ci. Dałem ci teraz. Dobrze.
Chyba rano ostatnio, jak sobie robiłem.
Co sobie robiłeś? Jajecznicę? Ja zazwyczaj właśnie jajecznicę sobie robię.
<laughs> Mieszałem. Nie, jajka mia-, jaj, ten, ym, robiłem ka...
Bełtasz, bełtasz jaja.
Nie, kaszkę robiłem sobie, trzeba mieszać ją.
Bełt. Jaką mannę?
Był tam jajka.
Kasza manna z rana. Bełtasz jaja do jajecznicy.
No co no?
Dobra, no. Gramy jeszcze raz w Gladiatora?
Tak. Ale ja nie wiem, ja się blokuję, poczekaj.
To kiedy? Kur... Fuck! Jeszcze mam szansę! Rudy, dawaj!
Dawaj! No bij go!
O, bach! Dalej, dawaj, Rudy, kurde!
Ale mój jest gruby, nie umie nic.
Jak w życiu.
<laughs>
Ej, no czemu jest...
Jak ty sparowałeś?
Już mnie boli ręka. No nie wierzę. Później będzie mi Laura zarzucać.
Że co? Że cię... Boli cię ręka, tak? A do ciebie zawsze bolała głowa, a teraz cię... <laughs> To mnie boli ręka. Masz, chamie.
A, a!
Masz, chamie.
Rudy, dawaj!
Uderzenie jedne za drugim.
Ła, patrz, co ja zrobiłem. Ja gram intuicyjnie, normalnie jak w życiu.
<laughs> Wszystko intuicyjnie. Dobra, kończę.
Nie!
Idealnie. Nic nie straciłem żadnego życia. Tak jak w życiu.
What? To po co się tak machałem?
Prawdziwym.
Ty, ale to jest lepsze niż siłownia.
Jeszcze powinno być dobicie.
To na kanał Dragon powinno iść, jak on gra i ten robi sobie bicki dzięki grze.
No ale jest w więzieniu, więc nie ma szans. Dlatego my ten sam film powinniśmy...
Pamiętam ci. I tutaj taki będzie filmik teraz, co robi Sylwester w więzieniu. Cofnijmy się i zobaczmy, jak wygląda teraz Sylwester w więzieniu. A monitoring dwadzieścia cztery na dobę.
Ja wiem. O, odegrajmy to, odegrajmy to, co robi w więzieniu. Hej, hej, młody, świeżak. Nie, nie, chodziło mi podaj mydło. <laughs> Chodziło mi, upadło mi mydło. Zwykłe mydło. Kurwa, sam sobie wezmę. Pojebany jakiś, kurwa. To tak będzie.
Dobra, gramy w coś innego teraz.
Dobrze, że go tu nie ma, nie? To nie ma, to, nie, to możemy takie żarty gadać, bo go tutaj nie ma. Dawaj, zagramy teraz na przykład w coś, co on na przykład tam będzie grał w tym.
Co to jest bodźce?
Czekaj, będą do niego strzelać, czy będą w siatkówkę plażową?
Łucznictwo. Łucznictwo. Łucznictwo Sylwester to...
Bo, dobra, ale co, co może grać teraz w tenis stołowy? Możemy zagrać więzienny tenis stołowy.
Sylwester w penis stołowy chyba gra teraz. Dlaczego w tenisa gramy?
Na siłowni e, więziennej czy na spacerniaku?
A może jest wersja więzienia?
Dobra, ja jestem praworęczny.
A ty? Też jesteś praworęczny czy leworęczny?
No ta ręka już mi się zmęczyła.
To co byś drugim zagrał? Brązowy dawaj.
Ale jesteśmy pipy, że brązowy bierzemy. Dobra, ja jako...
Dobra, ja chcę teraz, ja chcę teraz Dallasa.
Y, a ja biorę czarnoskórego, żeby była równość. Jackson?
Aha, to ja, to ja wezmę Sylwestra.
Jackson był biały.
Może Sylwestra wezmę. Jest jakiś rudy z brodą?
Nie.
Tu jest losowo, o.
Masz babkę.
No może być.
Ta wirująca strzałka dookoła piłki wskazuje prędkość i kierunek obrotu.
Dobra. I teraz wiesz.
Zawsze P. I co? O Jezu.
Ustaw się.
Ty pierwszy. Coraz dalej nas rozstawiają.
Dawaj teraz ty. Szybciej to rób.
Nie no, bo ja nie, mój mózg tak nie przyjmuje szybko. Czemu robisz kurde za mnie? I czekaj, co się tu robi?
To ja jestem pierwszy, mógłbyś się odsunąć?
Ale...
No nie, bo przecież...
Jakie rękawiczki, kurde. Jak pani, perfekcyjna pani domu. No o co tu chodzi? Tu się klika coś znowu?
No, no zdobyłeś punkt.
Ja zdobyłem?
Czekaj, spokojnie. O, ale as serwisowy prawie.
O, teraz ty.
No jest as.
I co mam, jak mam kliknąć?
Teraz, teraz ty, no.
Co mam kliknąć?
No, y, dolny i, i machnąć.
No, co jest? W ogóle... Ała, <laughs> kurwa.
Ole, prawie zdobyłeś. Dwa, dwa, jeden dla mnie.
To jest zła...
Ale jesteś słaby. No gdzie zagrasz tam? Młody, świeżak, gdzie tam zagrasz?
Fu! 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 What?
Ale jesteś słaby.
No, nie, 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 nie czaję gry, ja wolę robiłem takie...
Ja też nie.
Co to jest? Czemu ty masz takie tandetne rękawiczki? Fu!
Kurna, ale zepsułem.
Wapniak zepsuł grę. Wapniak, opowiedz mi o tym, yy, o swoim szkoleniu. Już tu prowadzi szkolenie. <laughs> O, patrz jaki, jak cisnę tą grę.
He.
Ja po prostu jestem ciskaczem w tej, w tą grę.
Przegrałeś.
Już koniec gry? Do jedenastu gramy, kurde.
Ta.
Jestem czarnoskóry. Czarnoskóry się nigdy nie poddaje.
Ta? K F C pierwszy idź. Masz w ogóle koszulkę w K F C. Wiem, bo pracowałem.
Ciastka rozdałeś, to filmik lokowanie K F C.
Ciastko rozdawałem. Ale...
W jednym filmie lokujemy dwadzieścia produktów.
Hop.
Ej, ale ta twoja jest fajna. To się ładnie wygląda.
Ole, to teraz petardę za zarzuciłeś mi.
To jest oczekiwanie kontra rzeczywistość. Wiesz.
Bucha, bomba! Co podkręciłem?
A co ja odbijam?
Ale...
A, jestem dobry, pięć pięć.
Teraz nie poszło.
I jebał no to.
No dawaj, dawaj, dawaj.
No, chcę to zrobić.
No do, dolny naciskasz, dolny i dopiero dolny i teraz.
I jechał.
I teraz dolny jeszcze raz, bo nie trafiłeś. No dawaj, Mordechaju, no.
I jechał.
Dawaj.
O.
Co, as serwisowy? Co żeś po samym kancie, świnio jak w gimnazjum. Rzuciłeś po samym kancie mi.
A ja to wiem, jak to jadę. Ja w życiu nie grałem w tenisa.
Siedzi. Siedzi podkręcona. O, ale taka z powietrza.
Aaaa! Ale idziemy w łeb w łeb.
Wiem, widzę.
Normalnie jak cygan z Kanadyjczykiem.
Cygan z Kanadyjczykiem?
No ja jestem z Kanady, ty jesteś z Cygani.
Z Cyganerii.
<laughs> Takie buzy, wozie się urodziłeś, to matka ci wie. Taki kierowca odcinał pępowinę.
Kurwa, nie mogę zagrać w tą stronę. Ale jeszcze wejdzie. Wejdzie.
Up.
Wejdzie wysoka.
Ale wyszła! Kto?
Nie, jest, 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 zdobyłem punkt.
A, tuż. Dobra, powiedz wapniak jakąś anegdoty o tym, jak w pociągu się bałeś przejść. <laughs> Na
<laughs> Warszawa Zachodnia, tak? Znaczy Warszawa Zachodnia i Warszawa Centralna. Jest, as.
Nie, że się bałeś przeprosić pana i nie wyszedłeś z pociągu.
Dlatego wysiadłem... Yy, później.
To jest taka anegdota przez wszystkie odcinki. Jedyna anegdota, którą opowiada wapniak. Czarny, co ty robisz?
Yy, mam powiedzieć ją?
O.
Byłem kiedyś tak nieśmiały? Przecież mówiliśmy o tym.
Stary, no, no wiem, no ale chodzi o to, że wiesz, to będzie anegdota taka, która jest w każdym odcinku, więc...
Aha, to, no to bez sensu. Do wycięcia jest ten fragment.
No nie, to jest, śmie to jest śmieszne, że będziesz w każdym odcinku opowiadał o tej anegdocie. Dobra, ja mam wrażenie, że my gramy już ponad godzinę. To jest lepsze niż W F w podstawówce.
Ja tam się troszkę lekko spociłem.
Ja tak samo.
Pod paszkami czy tam na tubce?
Tak, ja już czuję taką woń, woń takiego e, spoconego cygana.
Ja. No. O, ale petardę mi zasunąłeś.
Ale ci w kroku, tak wiesz, tutaj wysunąłem.
dziewięć do ośmiu jest. Prowadzisz może?
Stary kurde. Gdybym tak na W F-ie, to bym się nigdy nie wziął fejkowego zwolnienia w liceum, gdybym tak grał na W F.
Ale zaraz spóźniłeś.
Ja na W F-ie zawsze ze ścianą.
Dobra, teraz są twoje ser serwy.
What the fuck? What the fuck?
Jest, dziesięć, ale łatwo.
No nie.
Piłka meczowa.
Match Point. Match Point to był film Woody'ego Allena, polecamy. Match... Tak, dobra. No co jest?
Co, ta, tak, tak zagrywasz? Tak serwujesz? Co, deseczką robisz?
Nie...
O!
Ja nie wiem, co ja robię. Przecież ja gram, to jest gra intuicyjna, gra intuicyjna.
Petarda. Petarda.
Aaaa! Gówno! Gówno! Gówno!
Petarda, siedzi. Wygrałem. Dobra, mamy to.